Sądzę, że ten dwunasty, jak również i pierwszy, i drugi, i trzeci, każdy z tych koncertów ma szczególne znaczenie dla naszych rodaków. Jak Państwo dobrze wiecie, pierwsze koncerty były to koncerty charytatywne na rzecz pomocy Polakom na Ukrainie. A z uwagi na potrzeby również Polaków na Białorusi rozszerzyliśmy tą formułę o Białoruś, dlatego też zapraszamy do Sycowa, do Sycowa artystów polskich z Ukrainy, z Białorusi i zawsze jest gość polski. W tym roku będzie to grupa VOX, grupa, która wielokrotnie grała dla polskich środowisk na Ukrainie w dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące czternastym roku.
Mamy ogromny sentyment do, do Wrocławia, do, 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 do Dolnego Śląska, bo tu naprawdę fajni ludzie mieszkają, uśmiechnięci przede wszystkim, a mało jest takich miejsc w naszym kraju.
A nawiązując do koncertu charytatywnego, nigdy takich rzeczy nie odmawialiśmy w miarę możliwości swoich kontraktowych koncertów ustalonych już w kalendarzu, na, perspektywicznie, wiadomo. Pierwsze nasze koncerty to były tam na naszych kresach wschodnich. Ja pamiętam, że ty załatwiałeś w Zamościu koncert dla chorej dziewczynki na serce, więc graliśmy dla wielu fundacji. Graliśmy w Poznaniu dla fundacji, która pomagała dzieciom chorym na białaczkę. Graliśmy w Lublinie wiele koncertów u nas. No i z przyjemnością przyjęliśmy zaproszenie właśnie konsula Krzysztofa Świderka na taki koncert charytatywny. Także my wiemy, że wiele od koncertów odbywa się charytatywnych, gdzie ktoś coś z tego ma. My jak gramy charytatywnie, to my mamy satysfakcję.
Dlatego jesteśmy tu z serca, a nie dla kasy. Dla...
A nie dla kasy.
Ten koncert jest przejawem troski mieszkańców Dolnego Śląska, troski i zainteresowania losami naszych rodaków na wschodzie. W tym roku on ma jeszcze szczególne przesłanie w związku z aktualną sytuacją na Ukrainie, czyli jest to taki hołd złożony tym, którzy walczą o słuszną sprawę, wyraz solidarności z nimi, ale przede wszystkim jest to przejaw naszych emocjonalnych więzi z rodakami, którzy są tam, za wschodnią granicą Polski, którzy kultywują polskość, polskie tradycje, zachowują wiarę naszych przodków. No i są także nie tylko w sensie przenośnym, metaforycznym, ale w sensie realnym strażnikami polskości czy polskich pamiątek, takich jak cmentarze, tablice epitafijne, różnego rodzaju zabytki polskości, te, które bez tego czujnego oka Polaków tam zamieszkałych mogłyby już być unicestwione.
Raz w roku zjeżdżają tu ludzie, który, którzy Kresy mają w sercu. To nie tylko sprawa pochodzenia, bo nie wszyscy na Dolnym Śląsku, którzy urodzili się tam na wschodzie, obudzili się. Chcą demonstrować te swoje kresowe korzenie.
Ale większa część Dolnego Śląska, a ja robiłam takie badania, ponad milion ludzi mieszkających w naszym regionie przyznało się do swojego kresowego pochodzenia. To jest ogromna armia. Oni mają dzieci, wnuków, aż radość bierze, kiedy to młode pokolenie zechce po nich odziedziczyć tę pamięć o ziemi ojców i zechce coś dla tych kresów robić.
Zróbmy coś wspaniałego na ziemi sycowskiej, zaprośmy mieszkańców, zaprośmy tych, którzy, którzy, dla których Kresy nie są obce, a w ogóle przyjeżdżają Państwo, widzicie, mieszkańcy całej Polski, są delegacje z różnych miejscowości, chociażby władze samorządu, ale przyjeżdżają również prezesi organizacji polskich, członkowie organizacji polskich i przez Syców przewinęły się przedstawiciele polskich środowisk, Polaków mieszkających nawet w dalekiej Australii, z R P A, ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady, byli również z Bra- Brazylii, z Portugalii, z Hiszpanii, nie mówię o krajach europejskich, ponieważ tutaj wszędzie jest bardzo, bardzo bliziutko. Także bardzo często gościmy ich podczas koncertów i oni dołączają się do tej naszej wspólnej skarbonki.
Mamy dość taki rozległy repertuar, bo zespół działa od dwa tysiące szóstego roku. Trochę zmienia się, zmieniają się pokolenia, no bo to zespół dziecięcy niestety wylatują i, i jadą na studia. Jest ponad siedemdziesiąt piosenek w naszym repertuarze. Piosenki polskie przeważnie, ludowe, patriotyczne i ukraińskie. I tańczymy też.
Podolanka, faj duli, faj duli, faj. Mam fartuszek po kolanka, faj duli, faj duli, faj.
Ten koncert jednoczy ludzi i jest niezwykle optymistycznym to, że nasze samorządy dolnośląskie wykazują się dzisiaj takim zainteresowaniem, wielkim sercem, wielkim zaangażowaniem. Dzisiaj naprawdę każdy, kto tutaj jest, wierzy w siłę samorządowców województwa dolnośląskiego i w ich szlachetną postawę, w ich zaangażowanie, w ich dobrą wolę i gotowość służenia wyższym ideałom.